Zakończyliśmy omawianie prawa własności przemysłowej. Poprzednio zajmowaliśmy się prawem autorskim oraz fragmentem ustawy dotyczącej szkolnictwa wyższego i nauki. Pamiętam, że w prawie autorskim oraz w prawie własności przemysłowej nie można chronić idei, pomysłów, odkryć albo koncepcji matematycznych. Na ochronę takiej twórczości natrafiliśmy na razie tylko w ustawie dotyczącej szkolnictwa wyższego i nauki. A czy poza szkołami wyższymi, instytutami taka twórczość jest chroniona? Tak, odpowiednie regulacje znajdujemy w kodeksie cywilnym. Czytamy tam, że dobra osobiste człowieka, jak w szczególności zdrowie, wolność, cześć, swoboda sumienia, nazwisko lub pseudonim, wizerunek, tajemnica korespondencji, nietykalność mieszkania, twórczość naukowa, artystyczna, wynalazcza i racjonalizatorska pozostają pod ochroną prawa cywilnego niezależnie od ochrony przewidzianej w innych przepisach. Ten, czyjego dobro osobiste zostało zagrożone, może żądać zaniechania zagrażającego działania. Jeśli naruszono jego dobra, może żądać usunięcia jego skutków, wydania oświadczenia lub domagać się zadośćuczynienia. Jeśli wyrządzono szkodę majątkową, poszkodowany może również żądać jej naprawienia na zasadach ogólnych. Te uprawnienia przysługują niezależnie od uprawnień wynikających z prawa autorskiego oraz prawa własności przemysłowej. Na tym kończę omawianie wybranych aspektów ochrony praw własności intelektualnej. Chciałbym podkreślić, że zapoznaliśmy się tylko z fragmentami ustaw. System prawny dotyczący własności intelektualnej jest oczywiście dużo bogatszy. Często, by rozstrzygnąć jakiś przypadek, należy zapoznać się z wieloma ustawami. Wymieniam tutaj skróty wybranych ustaw. Dodatkowo trzeba czasami znać jeszcze akty wykonawcze, doktrynę i orzecznictwo. A to podsumowanie i wszystko jasne napisałem w przypływie optymizmu. Podczas wykładów na żywo często zdarzają nam się dyskusje na temat szczególnych przypadków. Jest jasne, że prawo nie jest systemem aksjomatycznym, nie zawsze działa jak algorytm zwracający pewny, jasny wynik. Ostateczną odpowiedzią na wszelkie ciekawe przypadki, niejednoznaczne, jest: rozstrzygnie to odpowiedni sąd. A sąd to też ludzie, ludzie, którzy słuchają obu stron danego sporu. Dlatego warto być świadomym swoich praw i obowiązków. Pozostało nam jeszcze omówienie waszej pracy własnej.